Ej, ogarnijcie! Jestem właśnie w chacie, dopiero co przyszedłem i widzę coś bardzo dziwnego. Czy to jest... Czy wy to widzicie? Czy to jest policja? Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale wiem tylko jedno. 997, ten numer to kłopoty, muszę powiedzieć chłopakom. Ej, chłopaki, chłopaki!
Co?
Słuchajcie, przed naszą chatą jest normalnie policja.
Jak policja?
No, bomby mają włączone na dachu i tak dalej.
Co ty gadasz?
Ale patrol taki drogowy czy lodówa?
Nie, w sensie to jest jakaś stara fura policyjna, dziwna.
Dobra, idę się z fura policyjna. O Miłosz.
Big Papi!
Pogadam z nimi, daj kamerę.
Dawajcie wszyscy, ale przypał, chłopaki.
Ej, można ich nagrywać, nie?
No tak, no to są, wiesz, jedno z...
Stary, to jest Blues Brothers, to nie jest policja.
Zobaczcie. No jak nie, to jest policja. Ale jakaś ta, wygląda jak amerykańska policja.
Chodźcie, bo wyglądamy mega dziwnie i podejrzanie. Chodźcie, trzeba normalnie.
To Zipek, ja dzwonię, ty gadasz. Okay. Przepraszam!
Czemu pan stoi przed naszym domem?
No właśnie.
I co to za samochód?
Nie mam czasu wam teraz tego tłumaczyć. Wsiadajcie do auta.
Do auta, ale tutaj gdzie są kraty?
Normalnie bym nie wsiadł, ale to policjant chyba, nie? Więc to można?
Chyba można, chyba można. Stary, zobacz na ten ekran.
Wow.
Chwila, co jest?
Ej, ty, no to nas widać.
O kurde, co jest?
Siema. <laughs> Aha.
Tu jest kamera, patrzcie.
Nice.
Dobra, to co my tutaj właściwie
Zarąbiste.
O co chodzi w ogóle?
robimy?
Bo samochód fajny, ale trochę nas niepokoi. Stary.
Ej, nagrajcie to, bo to jest tak fajny sprzęt w środku. O kurde.
Wow.
Ło, patrz,
Dobra.
Genialne, od razu widać ludzi, no.
To o co chodzi? Czemu my w ogóle tutaj jesteśmy?
Panowie, zobaczcie, musicie to sprawdzić, ale Makowie
Co jest?
Co jest?
Mazowiecki podobno
Poszukiwany Pennywise?
10 tysięcy dolarów?
pojawił się prawdziwy Pennywise. Także musicie to sprawdzić, czy to na pewno on.
Aha, okej.
Dobra.
I rozumiem, że mamy go jakoś złapać? Czy za co jest ta nagroda 10 tysięcy?
Ale...
Bo to bardzo dużo pieniędzy. Zazwyczaj dostajemy 5 dych i to złotych, nie dolarów.
Przepraszam, a gdzie my w ogóle jedziemy teraz?
O kurczę, muszę was tu zostawić. Coś się dzieje, wiecie? Mam wezwanie.
Co jest?
Ty, tam jest włamywacz jakiś.
Tam ktoś jest... Pan widzi, tam się ktoś włamuje do samochodu normalnie.
O kurna.
O kurna! Nie ma szans, ziomek!
Ty, wysiadamy, dawaj się
Bierz kamerę, bierz kamerę, Zipek, Zipek, Zipek.
To jest, on próbuje furę ukraść Miłoszowi!
Co się odpaliło?
Ej, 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 ty!
Co jest grane? Ale akcja! Ty, prawdziwa policyjna!
Czy ja mam mu
Dawaj, dawaj
Puść mnie!
pomagać, czy nie?
kajdanki, szybko!
Puść mnie!
O, kajdanki!
Dawaj kajdanki!
Kajdanki!
Gdzie są kajdanki?
Tu!
O, ale się wierci.
Go! Tuż parszywa glino! Jak on do policji?
Głowa!
Kurna, co tu się dzieje?
Dobra, to my wracamy z buta, rozumiem.
Tak, no.
Tak. Dobra, omówmy tą sprawę. Da się tu jakoś zamknąć to okno?
Tak.
Dobra, czyli typ unieszkodliwiony. Okej, ale to my mamy łapać Pennywise'a, jak tutaj jest taki sprzęt?
Bez kitu.
Co jest?
No jak widzicie, panowie, ja nie mam czasu się tym zająć, mam kupę roboty, także pamiętajcie, Maków Mazowiecki,
No nie dziwimy się. No.
Aha.
Pennywise, złapcie go i odstawcie do mnie, dostawcie do mnie,
Dobra.
No bierzemy to,
dobra?
Tak, no jasne, bierzemy tą robotę.
panowie, nie po takiej akcji. Policja!
Co? Dobra, dziękujemy bardzo. Będziemy za jakąś godzinę.
To była czysta przyjemność.
Tak.
A nie, tam się jedzie.
Dzięki.
Ale akcja. Co jest grane?
Zaczynam lubić policję
No nie?
Czy my dołączyliśmy właśnie do policji?
pierwszy raz. Ale to jest policja, to jest szeryf, to jest policja amerykańska, chłopaki, nie?
Ja normalnie typa, wiesz, na ziemię.
Aha.
Więc to jest zasadnicza różnica.
Mocno.
Oni kogoś widzą od razu, pu, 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 pu.
Dobra.
Odbijają pana!
Dobra, a czym my... A dobra, nieważne. Jedziemy, ale będzie akcja, widzowie. Panowie, według GPS-a to powinno być gdzieś tutaj.
Stary.
W lesie?
Ale ja nie mam zasięgu.
Niech to już to po prostu będzie.
Nie, no tutaj...
Jedziemy 2 godziny, ziomale.
Ej, obczajcie panowie.
No.
Macie zasięg?
Nie.
Patrzcie, nie mam zasięgu.
Nie ma.
Brak sieci. Jak my się skontaktujemy, jeżeli nie trafimy na miejsce?
Mordo, no wracamy na chatę i tracimy sprawę, ale ona jest za 10 tysięcy nie bez powodu, po prostu jest
No.
Stary, ile my
bardzo trudna.
Mocno jest.
stracimy czasu? Już półtorej godziny tu jedziemy. No dobra, dojechaliśmy.
Ale ty masz jakieś, nie wiem, jakieś współrzędne?
Wyjeżdżamy z lasu, patrzcie.
Cokolwiek?
Jaki straszny domek, kurna! Co jest grane?
Ej, to jest jakaś wieś, więc będziemy najwyżej pytać, co nie?
Tak, musimy znaleźć kogoś, kto by nam... No.
Gdzie był widziany klaun albo coś takiego.
No, no.
Okay. Tam jest kolejna straszna chata!
Tam jest.
A tu się coś buduje w ogóle, także spoko.
Ej, tutaj patrzcie, o, wielkie otwarcie.
Zipek, lewo, lewo! Lewo! Wielkie otwarcie, festyn.
No.
Ślub, stary, po prostu.
Nie, patrz, tam jest jakieś dziecko.
Co wy gadacie?
W sensie, chłopaki, wszyscy wiemy, że czerwony balonik to jest symbol tylko jednej rzeczy, dokładnie, no.
No to jest Pennywise. Pennywise, no.
Wiktor ma rację, ja uważam, że powinniśmy tutaj na początku sprawdzić, czy to jest to miejsce.
Tym bardziej zobacz na tą zabawkę tego dziecka.
Co jest? Co to ma być?
To wygląda tak strasznie, stary.
No dobra.
No dobra, to wjeżdżamy, pukamy i pytamy się, nie? Czy coś...
Tak,
Kogo?
No, kogoś, kto tu żyje.
zapytamy kogoś.
O, patrzcie na to. Tutaj jest samochód na dachu, what the freak?
Weź, to jest czyjeś, Ernest.
Jakiemuś dziecko to wpadło.
Ej, bo Zipek o tym nie wie, nie? Ej, chłopaki, nie pukaj jeszcze! Zipek!
Ej, myślicie, że powinienem to odłożyć na dach, czy co?
Tak, zdecydowanie.
Okej.
Panowie, nie wiem, czy coś nie śpi po prostu w tym domu.
Co to jest?
Listy o zaginięciu, jakiś Maciek.
Poszukiwany 6 miesięcy? Chodźcie panowie do drzwi. Przepraszam!
To jest otwarte?
Ej, Zipek! Ej, chłopaki, to jest tak, jakby było... Tu nikt nie mieszka. Macie otwarte drzwi, stary.
No wszystko inne jest na kłódkę.
Otwarte drzwi, okna są za kłódkę. I to, tamte poprzednie też były na kłódkę.
Przepraszam, bo nie chciałbym wejść bez zgody! Co to jest za dźwięk?
Nie mam pojęcia, chłopaki.
Jakiś prąd? To tak jakby prąd tam leciał.
Panowie, patrzcie tam!
Co?
Czekaj, stary.
Balony!
A wszędzie są te balony czerwone, bez kitu.
Patrz, zabrałem latarkę.
Patrzcie, dźwięk jest stąd. Co? O nie!
Co?
Co jest grane?
Bądź, ktoś tu jest! Na pewno ktoś tu jest.
Stary.
Halo? Kto tu jest?
O człowieku!
Ale akcja, coś się odwala.
Tu jest stary kolejny balon.
Ernest słyszy, że to ty.
Dobra, chciałem wystraszyć widzów. Ej, tutaj wszędzie są te balony!
A tu się pali światło w ogóle.
Ej, chłopaki, chodźcie tu! Szybko!
Nie ma.
Co? Tu są drzwi zamknięte, panowie. Nie da się tego otworzyć.
Jak zamknięte?
Może to właśnie tam ktoś jest, może.
Ernest, wiesz, że ktoś, jakiś żul mógł to wkładać do buzi.
Tak.
A to nie jest wuwuzela?
Albo nie do buzi. To samo nigdy nie może się odpalić. Musisz to wziąć? To w ogóle działa?
Ale
Ktoś to musiał odpalić przed chwilą.
no właśnie, więc ktoś jest w tym domu.
Ej, ja wiem, gdzie ten ktoś może być, chłopaki.
Mógłby się na
Tutaj jest z jakiegoś powodu drabina, nie? Która prowadzi do...
Pustej góry.
Tak jakby niczego.
Sufit jest tutaj.
Ej, czekajcie, wyjdźmy przed chatę na chwilę jeszcze.
A nie ma...
Dobry pomysł. Ja się zacząłem już bać ogólnie.
Chłopaki, ogarnijcie to!
Tam jest normalnie drugie piętro.
O nie.
Tutaj jest drugie piętro normalnie.
Dobra, gdzie jest właściciel? Chodźcie go poszukać.
W ogóle patrzcie na to!
Zipek, właścicielem jest Pennywise.
Zipek!
Może stary potrzebuje pomocy, może śpi.
Zipek!
Może... Co to? Co jest?
Czołówki!
Czołówki?
O, ja chcę to ogólnie.
Bierzemy to?
Patrz na to.
Co?
Nie, nie, że Zipek.
Zipek.
Odsuń się, odsuń się. Pa.
O nie, czyjś portret.
Chłopaki, patrzcie na to!
Kolejne zaginienie. Antoś.
On zbiera to jak trofea.
Poszukiwany od miesiąca.
Ale jaki on?
Nieposzukiwany miesiąc.
No przecież mamy polować na Pennywise'a, jesteśmy w chacie, gdzie jest pełno balonów, więc ja już wykluczam inne opcje niż to, że jakby... W sensie wykluczam, że to nie jest Pennywise. Zakładam, że go znaleźliśmy, znaleźliśmy jego kryjówkę, musimy być uważni i w jakiś sposób go schwytać, tylko nie wiem nic na temat Pennywise'a.
Czyli co, myślisz, że on wyszedł polować, a my właśnie jesteśmy w jego domu?
On zaraz tu przyniesie kolejne dziecko, jest Maciek, Antoś, zaraz Piotruś jeszcze będzie, stary.
Stary. To jest mega ryzykowne. Ej!
Więc uważaj na siebie.
Albo Ernie.
Patrzcie na niego, nie? Nawet podobni.
Trochę tak.
A tu jakie straszne, what the fridge?
Stary, w kuchni była taka sama.
Ej, Pennywise studiuje prawo.
Bez kitu, elementy prawa.
Jakie stare, nieruszone dawno.
Dobra, zbierzmy jak najwięcej informacji, poznajmy jego motywy, póki co wygląda na porywacza jakichś dzieci. Ej, bo był film o Pennywise'ie, nie? W sensie w kinach.
Mhm.
Co on tam robił? Bo to jest ktoś, kto naśladuje pewnie jakby filmowego Pennywise'a, więc może robi podobne rzeczy co on.
Porywał dzieci, stary.
A co jeżeli to prawdziwy Pennywise?
Albo to prawdziwy, w sensie, co jeżeli film jest na podstawie tego, który jest tutaj?
Czujesz ten smród?
No, trochę tak.
Spodziewałem się, sorry.
To jest dziwny pokój.
Chłopaki, ogólnie to jest najdziwniejszy pokój, w jakim byliśmy. Zobaczcie tutaj.
Czemu?
Stary, od razu przejdźmy do sedna.
Dobra.
Widzowie, wy niestety tego nie widzicie, ale to jest mega powalone.
I stary, za tobą te krzyże.
Mega mam, w sensie się, nie wiem, mam złe przeczucie.
Do tej sprawy?
No. O nie!
Co ty gadasz?
Nie! Co jest tunel?
To jest tunel.
O shit, to już wiemy, gdzie mogą być ludzie.
Halo? Antoś? Maciek? <laughs> Dobra, nie powinienem się z tego śmiać chyba.
Co jest?
O, fu!
Stary, to nie jest normalna pleśń.
To są ślady Pennywise'a. Ej, wszędzie jest!
Bez kitu.
Chłopaki, cały strych jest zgniły. Co on trzyma na strychu, że wszystko zgniło? Od góry.
Gdzie była ta drabina? W kuchni.
W kuchni, no!
Stary, a może on chce, żeby dzieci mu malowały?
To jest Emo? Nie, w sensie Nemo.
Rybka.
Rybka lubi pływać.
Może on lubi malowidła, stąd tyle tych obrazków. Czajcie, co to jest w ogóle to? Patrzcie.
To jest kamień.
Ale jaki dziwny.
To nie jest kamień.
Co to jest?
Gliniana rzeźba.
Ogólnie te krzyże, no ta część domu jest zdecydowanie inna niż...
Tak.
Idź. Chodźcie tu, chodźcie tu, chowamy się.
Co to jest? To jest łazienka?
Ej, mordy! Patrzcie, możemy go podglądać. W łazience jest kibel na zewnątrz.
Tunel w sensie.
Tunel.
Rusza się szafa.
Ej, on tam chodzi.
Czy tam wisiał obraz strasznego klauna, jak przychodziliśmy wcześniej?
Nie.
Czekaj, daj, ja spróbuję go zobaczyć. Cicho, cicho, co tu jest? Co ty robisz? Chłopaki, co?
Co to jest?
Masz klucz. Wrzucił klucz.
On czegoś szuka.
Wierzę, czegoś szuka i wywala rzeczy.
Nie, on nie wie, że tu jesteśmy.
On to tobie rzucił to?
On to rzucił.
On nie wie, że tu jesteśmy. On nie wie, że tu jesteśmy.
Co to jest?
Nie wie.
To jest Pennywise. Co teraz? Chyba wyszedł. Macie to. Ej, tędy, chłopaki, spróbujmy może.
On się bawi tym bączkiem? Dobra. Ej, czekaj, coś słyszałem na górze. O nie, to jest on, Miłosz, patrz! O! Stary! Bierz kamerę, bierz kamerę! Biegniemy, biegnij, biegnij!
Dawaj, dawaj, pierwszy.
Chłopaki! No, już jesteś?
Tak.
Chłopaki!
Co jest tam?
Pennywise był na górze!
Ej, co?
Na strychu! Jego twarz była tam, stary!
Pennywise? Co?
Tak!
Jak to?
Dawaj! Bierz samochód!
Nie ma samochodu właśnie!
Nie ma, chłopaki, ukradli furę.
No jak nie ma samochodu?
No nie ma! Nie ma samochodu!
Ukradli furę, no.
Przestawiliście gdzieś po prostu. Ej, to nie jest śmieszne!
No jak stary? Wszyscy wysiadali.
To nie jest śmieszne, rozumiecie?